Cześć! W niedzielę dalej sobie chorowałem. W niedzielę rano byłem bardziej chory niż w sobotę. Niestety musiałem sobie jeszcze troszkę poleżeć, tak żeby lepiej się poczuć, bo miałem naprawdę już taką poważną mgłę mózgową, tego brain foga. I w niedzielę wieczorem było już znacznie lepiej, czułem się o wiele lepiej. Niestety dołączyła do mnie Agnieszka, to znaczy ona też już jest chora. Pewnie ode mnie się zaraziła, albo od Jagody, nie wiem. No i jak spędziliśmy niedzielę? Na lenieniu się totalnym. Oglądaliśmy <laughs> większość czasu Netflixa. Obejrzeliśmy chyba ze dwa sezony serialu. Fajnie, rzadko kiedy mamy okazję do tego, żeby się tak polenić. Potrzebowaliśmy tego, w szczególności, że jesteśmy chorzy. No ale wieczorem już podniósł mi się poziom stresu. Zacząłem myśleć, kurczę, Karol, powinieneś coś zrobić. W poniedziałek rano masz to i to i to, a we wtorek to. Szykuj się do tego i tak dalej. Więc zacząłem sobie troszkę pracować. No ale o tym, co dalej, już jutro.